Kłaniam się. Tym razem materiał dla zaawansowanych, którzy walczą z akordami barowymi. Akordy barowe to takie akordy, w których wykorzystujemy nasz palec wskazujący jako poprzeczkę, którą przyciskamy wszystkie struny. Zaczęliśmy zabawę z akordami barowymi od h-mola, od akordu h-moll. Proszę zwrócić uwagę, że h-moll to nic innego jak a-moll przeniesiony o dwa progi w górę. Gdybyśmy założyli sobie kapodaster na drugim progu i złapali a-moll, to jest dokładnie ten sam akord. Czyli h-moll to a-moll podwyższony o dwa półtony, czyli o dwa progi. Piosenką, w której wykorzystujemy h-moll, jest Fields of Gold Stinga, piękna piosenka. Pozwoliłem sobie wypisać akordy na tablicy. Proszę pamiętać, że nie jest to cała piosenka, tylko temat. Funkcje harmoniczne tematu. Może zagram, pokażę Wam, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Od razu, zanim zagram, zwrócę uwagę na to, że prawdopodobne trudności może Wam sprawić ten fragment, czyli sytuacja, w której mamy dwa akordy w jednym takcie. G-dur z D-durem i h-moll z A-durem. Przy kombinacji G-dur D-dur proponuję oczywiście, żeby wykorzystać to, że zarówno w G-durze, jak i w D-durze palec serdeczny zostaje w tym samym miejscu. Proponuję zatem go po prostu nie odrywać, czyli G-dur, odrywamy wszystkie pozostałe palce oprócz serdecznego i układamy sobie D-dur, serdeczny zostaje w tym samym miejscu. Dobrze, to teraz zagram.
Kluczową sprawą przy poznawaniu nowych akordów, w tym barowych, jest to, żeby nie zatrzymywać prawej ręki. Akordy barowe jeszcze chyba nikomu nie brzmiały od razu. To znaczy natychmiast po poznaniu nowego akordu wszystko pięknie brzmi. Trzeba nad tym popracować. Nie zatrzymujcie prawej ręki, nawet jeśli h-moll, zwłaszcza tutaj, bo tutaj jak zaczynamy piosenkę, mamy czas na odpowiedni chwyt, zwłaszcza tutaj po D-durze, nawet jeśli h-moll nie jest dokładnie chwycony, nie brzmi, występują głuche dźwięki albo brzęczące, nie zatrzymujcie prawej ręki. Melodią tej piosenki zajmiemy się następnym razem. Życzę powodzenia w ćwiczeniach. Dodam jeszcze na koniec, że gdyby ktoś miał jakieś pytania, chciałby coś skonsultować, śmiało można do mnie dzwonić. Myślę, że rodzice wasi mają mój numer telefonu. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa!